Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję zestawu Schleich z roku 2018, który zawiera klacz Dartmoor o imieniu Bryza, źrebaczka Dartmoor o imieniu Rocksy, z czego ten źrebaczek to jest bezpłciowiec, ale u mnie to jest klaczka. I jeszcze ten zestaw zawiera katalog. Ale na początku pewnie chcecie wiedzieć, o co chodzi z tą ważną wiadomością. Otóż założyłam Instagrama. Tak, założyłam Instagrama. Tak dokładnie dzisiaj założyłam. Ale i tak, moja nazwa, nazywam się na Instagramie Dzika Dolina Horse. To jest moja nazwa na Instagramie. Dzisiaj się pojawił pierwszy właśnie post, więc bardzo Was tam zapraszam. W opisie będzie link właśnie do tego posta. No i jak sobie wejdziecie właśnie tego posta, to tam jest właśnie mój Instagram. Lub możecie sobie znaleźć mój Instagram i wtedy tam zobaczycie właśnie posta. Tam też się będą pojawiały posty. Myślę, że jutro coś wstawię jeszcze. No i co by tu powiedzieć, to tyle. Teraz przejdźmy do recenzji. I może zacznijmy od klaczy Dartmoor o imieniu Bryza. I tak, jest ona maści takiej siwej lub białej. Ma taką bardzo różową chrapkę, z czego to jest bardzo urocze. Ma takie brązowe kopytka, klaczka nie jest podkuta. Tak, jest naprawdę urocza, bardzo Wam ją polecam. O, tak wygląda. Tak. Mi się ona bardzo podoba, jest naprawdę przecudowna. I tak ona się prezentuje. O. Teraz przejdźmy do źrebaczka. I tak, jest to u mnie klaczka, z czego no niestety nie widać, czy to jest ogier lub klaczka, ale u mnie to jest klaczka. I ma na imię Rocksy, ma taką ładną gwiazdkę na pysiu. Jest maści takiej, bym powiedziała, ciemnogniadej lub takiej maści ciemnokasztanowatej, ale mi się zdaje, że to jest ciemnogniada właśnie maść. Tak wygląda. Ma takie szare kopytka. No i tutaj właśnie zrobię Wam ostrość, żebyście mogli się bardziej przyjrzeć. Nie wiem, czy będzie widać, ale myślę, że coś widzicie. I tak ona wygląda. No i do zestawu jeszcze ten katalog. No i w sumie to by było wszystko, no bo już tutaj nie mam co dopowiedzieć. Bardzo Wam polecam ten zestaw. Ja go kupiłam w Smyku. Możecie też go kupić na Allegro, no i też na innych stronach. No i bardzo Was zapraszam na mojego Instagrama. I to by było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał film. Nie zapomnijcie łapki w górę i subika ze dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!